Cześć, tu Marcin od GameGamesForAndroid.pl. Dzisiaj mam dla Was grę pod tytułem Sniper Assassin Zero. Jakiś czas temu pokazywałem Wam pierwszą wersję tej gry. Jak pewnie pamiętacie, dozwolona jest od lat 17, tak samo jest w przypadku tej wersji, dlatego przypominam, jak nie macie 17 lat, to może na wszelki wypadek nie oglądajcie, chociaż nie ma wcale takiego dramatu, jak można było się spodziewać. Ale nim zacznę tutaj opowiadać i pokazywać Wam, o co w tej dzisiejszej grze chodzi, no to co, chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku na początek, z racji tego, że pierwszy raz jest to mój pierwszy filmik w tym roku. No i mam nadzieję, że nasza współpraca dalej będzie się tak dobrze rozwijać, będziecie odwiedzać stronę, będziecie oglądać filmiki. No bo tak naprawdę robię to po to, żeby pokazać Wam jakieś fajne, ciekawe pozycje z Google Play Store. Dobra, to teraz koniec cukrowania. Zabierzmy się za granie. O co w samej grze chodzi? Tym razem sytuacja zaczyna się w ten sposób, że jest jakaś tam wietnamska, czy jakaś wioska w dżungli. Wszystko fajnie, dzieci się bawią, grają w piłkę i tak dalej. Nagle wpada grupa jakichś oszołomów i zaczyna do wszystkich strzelać. Zabija rodziców tych dzieciaków, a dzieciaki porywa w niewoli. I naszym zadaniem będzie między innymi właśnie uratowanie tych dzieciaków. No i z biegiem czasu dojście tam do całego szefa bandy i w ostateczności pewnie załatwienie go. Dobra, jedziemy. Misji, jak widać, nie przeszedłem jeszcze wszystkiego, mam parę tych misji do przejścia, ale myślę, że już mogę wam pokazać i mniej więcej się podzielić moim zdaniem na temat tej gry, jak to wszystko wygląda. Zaczniemy od pierwszej misji. Pokażę wam, jak się zaczyna. Misja pierwsza i jedziemy. Początkowo przed każdym rozpoczęciem misji tutaj nam się pokazuje ten nasz główny bohater. Kilka zdań opowiada i tak dalej, co mu się podoba, co mu się nie podoba, jak będzie tam chciał to wszystko rozegrać. Zostawię wam na chwilę, możecie sobie przeczytać. Cel prosty, jak tutaj macie napisane, zabić strażnika, który gdzieś tam na wieży strażniczej stoi. No i tak gra wygląda. Bardzo fajnie rysunkowo zrobiona, znowu coś ala jakaś taka grafika troszeczkę komiksowa. Jeżeli chodzi o same postacie, to się jakoś specjalnie nic nie zmieniło w stosunku do tej wcześniejszej części, czyli po prostu kulki. <laughs> Czarna kulka z kończynami zrobionymi w postaci prostych linii. No i teraz tak, mierzymy. Bum, po gościu. Pierwsza misja zakończona. Dalej pojawiają się jakieś kolejne misje. A zapomniałem wspomnieć, tutaj podczas próby rozpoczęcia tej akcji ratowniczej uratowano tych dzieci. Oni lecieli samolotem, który został zestrzelony właśnie między innymi przez te działka, które tutaj przeciwlotnicze będziemy mieli. No i w tej misji musimy załatwić oczywiście tych gości, którzy te działka ładują. No, ustaw się tu ładnie.
Jeden. Pyk. <laughs> Jak widać, trzeba się odpowiednio przygotować. No nie, no drugi. <laughs> Drugie pudło. No dawaj, gościu. Dobra. Odstrzelony. I tu jeszcze powinien być gdzieś ten kolejny. Zrobimy tak. A tu jest u góry. I kolejna misja <clears throat> zakończona powodzeniem. Jak widzicie, na tym rysunku pojawiał się już drugi gościu. Nie bez powodu się okazało, że nie jesteśmy jedyną osobą, która przeżyła tam gdzieś ten nieudany desant na teren wroga. Gdzieś po drodze spotykamy gościa, którego udało mu się jakimś cudem też przetrwać. No i on zostaje naszym kompanem, tam będzie próbował się w późniejszych misjach nam jakoś pomagać. No i my też musimy w jakiś sposób pomóc jemu, temu kolesiowi. Między innymi właśnie poprzez dostarczenie żywności, bo chłopaki gdzieś tam w dżungli siedzą. Wiadomo, muszą coś jeść. Żywność ta awaryjna, którą mieli ze sobą, się skończyła. I to jest właśnie jedna z takich misji. Jak widzicie, ten to sobie macha, będzie nam próbował kaczki pogonić. No i my musimy teraz te kaczki strzelić, żeby sobie zapewnić jakieś jedzenie. Co może tutaj mi nie wyjść w przypadku nagrywania. Najprawdopodobniej tak będzie. Od razu tu się pojawia jeden minus troszeczkę gry, to sterowanie, to przesuwanie paluchem podczas celowania jest troszeczkę za wolne niestety. No i czasami, no i właśnie tak jak w tym przypadku, czasami nie zdążymy namierzyć celu, a ten już zdąży nam gdzieś uciec z pola widzenia. Są też misje, w których od czasu do czasu trafimy na jakiegoś bossa, tak zwanego, i tu w tych misjach naszym zadaniem będzie wyciśnięcie z niego zeznań. Tutaj jak widzicie, chłopaki sobie rozmawiają. Ten tutaj też opowiada, że musi pozbyć się stresu i tak dalej. Bardzo chętnie zajmie się tym pacjentem, którego właśnie złapali. A zadanie nasze jest, jak widzicie tutaj na tym krótkim opisie, stłuc tego gościa, którego trzymamy obecnie my w niewoli, żeby zmusić go do mówienia. I tu mamy pasek życia, guts, czyli można w takim wolnym tłumaczeniu jaja, tak? Czyli że im bardziej będziemy go tłukli, tym bardziej <laughs> zmięknie chłopak. I musimy doprowadzić, że tutaj ten pasek stresu będzie większy niż pasek tego, ten jego, nazwijmy to, odwagi, ale nie straci gościu życia. I wtedy klikając tutaj zmusimy go do mówienia. Jak to wygląda?
No i teraz, jak widzicie, pasek już się czerwony zrobi dłuższy niż ten niebieski. Daję mu tok. No i chłopak po zebraniu lekkiego manta wymięka i postanawia z nami porozmawiać. No i tych misji jest tutaj coraz więcej. Raz na jakiś czas gdzieś tam te sytuacje będą się powtarzać, jeżeli chodzi o te tortury. Później jest zrobiona jedna misja, nawet fajniej możemy gościa też podtopić w wodzie tutaj, tam nie będę wam pokazywał, sami sobie sprawdźcie podczas grania. Ale głównie sprowadza się do tego, że musimy strzelać do wrogów. Czasami to będzie tylko proste wymierzenie, wycelowanie, czasami będzie trzeba troszeczkę pomyśleć. Są takie misje, w których tak naprawdę nie musimy strzelać nawet do wroga, tylko musimy zestrzelić, znaczy odwrócić uwagę wroga, żeby ten nasz kolega, którego znaleźliśmy gdzieś tam, mógł zrobić zamieszanie. Na przykład ta misja tutaj 12, którą widzicie z czołgami. My musimy robić zamieszanie takie, żeby ci przeciwnicy gdzieś tam się rozbiegali po bazie. W tym czasie ten nasz człowiek wbiega po tych czołgach i tam próbuje je zepsuć, wyłączyć tak, żeby ci nie mogli ich w późniejszych misjach wykorzystać. Są też misje, w których na przykład będziemy strzelać do samolotów, które bombardują tutaj nam wioskę. Oczywiście zestrzelenie samolotu ze snajperki raczej ciężkim tematem by było, ale tutaj celujemy w pilota, tak? I zestrzelając pilota też możemy tą wioskę uratować. Będzie kilka takich typowo zręcznościowych misji, jak chociażby ta tutaj, gdzie goni nas przeciwnik, jadąc za nami jeepem, my musimy trafić w kierowcę, żeby ci się wykoleili. No i parę różnych innych dziwnych misji się pojawi, mniej lub bardziej wciągających, ale generalnie każda, trzeba przyznać, że ma dosyć oryginalny pomysł. I tutaj za to trzeba najbardziej tego producenta tej gry pochwalić. Pokażę wam misję nawet jeszcze 21, do której dotarłem, grając teraz już jakąś chwilę, której przejść nie mogę, żebyście zobaczyli, że <clears throat> sprawa nie jest taka prosta. Tu idzie nasz koleżka, mamy pułapkę pierwszą, żeby się w nią nie złapał. Musimy zestrzelić tutaj tego kokosa, który wpadnie i pokażę mu, że jest tam ta pułapka, tak? I teraz mamy tu kolejną sidła jakieś, które przywiązane są za pomocą tutaj kamienia, tak przywiązane. Jak gościu wejdzie, to wiadomo, ciężar kamienia go ściągnie i podniesie do góry. I ja przyznam się szczerze, że w tym przypadku próbowałem już celować kilkakrotnie w ten kamień. Nie da się go zestrzelić i każdorazowo już któryś raz z kolei łapie mi tutaj tego gościa w pułapkę. Nie wiem, jak to przejść, więc będzie trzeba się troszeczkę tutaj poza tym, że zręcznościowo pobawić w zwykłe strzelanie, to też czasami dosyć poważnie pomyśleć, żeby, tak jak mówiłem, poza zręcznościowym strzelaniem od czasu do czasu pojawią się misje też, które będzie trzeba troszeczkę poważnie pomyśleć.
Tak jak widzicie, ta misja przed sekundką teoretycznie mogłoby się wydawać prosta, ale któryś raz z kolei w nią gram i nadal nie mam pomysłu, jak to przejść. Jakby ktoś z Was wpadł na rozwiązanie, to od razu proszę komentarz pod filmikiem. No i w gruncie rzeczy tyle. Reszta na pewno jakiś dłuższy, mam nadzieję, opis pojawi się standardowo na stronie. Tam może dowiecie się czegoś więcej na temat kolejnych misji i samej historii. No i to by było tyle. Mam nadzieję, że gra Wam się podoba. Standardowo lajkujcie, jeżeli film Wam przypadł do gustu. Jeżeli nie, piszcie w komentarzach, co Wam nie odpowiada. Będziemy pracowali nad ewentualnymi zmianami. Dobra, to na razie tyle. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, hej, cześć.